Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się wymianą oleju w BMW E60. Oczywiście 3-litrowy dieselek. Co potrzebujemy? Potrzebujemy olej. Ja kupiłem olej marki FANFARO. Ponoć bardzo dobry olej. Filterek, filtron, wiadomo. Klucz 32, żeby odkręcić nasz filtr. Jakieś torksy. Ja mam taki zestawik, żeby po prostu odkręcić naszą osłonę, w której znajduje się korek w misce olejowej i chyba 17, o ile się nie mylę, do odkręcenia korka. Także to by było wszystko, co będzie nam dzisiaj potrzebne. Zabieramy się do roboty. Oczywiście całą akcję zaczynamy od podniesienia maski. O, nasze siłowniki trochę już nie trzymają. Odkręcimy sobie wlew i odkręcamy filtr. Proponuję wcześniej sobie przygotować jakąś miseczkę. Bagnecik z przyzwyczajenia w górę i możemy podnosić auto.
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those.
Dobra, znajdujemy już się pod autkiem. Widzimy, że trochę nam to się odkręciło. Nieźle. Dobra, trzeba będzie to poprawić. Tu mamy naszą taką klapkę rewizyjną.
Yeah, I got the semi-4 weight. Don't step out the line like this a probate.
Na bank, że ósemki. Tak, ósemki.
Too many, I'm going. Too crazy, and I got bad ones and they ready. A good time, so now it's in the whip we left at.
Magnetyczna miseczka, tani zakup, ratuje dupę. Dobra. Ja korzystając z okazji spróbuję zobaczyć, o co tu chodzi. Czemu to się tak rozerwało. Ale dobra, mamy nasz korek. Kluczyk 17.
Yellow light, I gotta speed up. Get home to a cold shower. Need that pronto. Look like a rave at the condo. Heck of a night in Toronto. She said, boy, you in Morocco. Pearl white mention in the top gold. Fill up my cup with the pop, whoa. High off life in the
Chwilkę to potrwa. Niech sobie dobrze ścieknie. Wiadomo, że dobrze jest też rozgrzać silnik przed wymianą oleju.
Zajebać bączka albo dwa, <laughs> jak to woli. Ok, niech to sobie ścieka, a ja w tym czasie zajmę się naszą osłoną.
But I know we got lit, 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 lit. Good times. Live in the moment, feel like summertime. Obsessive nature, now the world mine.
W międzyczasie powiem Wam, dlaczego wybrałem akurat ten olej. Będę szczery ze względu na cenę. <laughs> Olej ściekł. Zakładam oczywiście nową uszczelkę miedzianą na nasz korek. Oczywiście kluczyk 17. Dokręcamy szczuciem.
Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going by the finest, yeah, yeah, young mix tequila and call me señorita.
I papi got me dreaming, my legs up on the ceiling. Oh yeah, yeah, yeah. I know when he come, he ain't never gonna leave now. Hit it, then I run on, that's the way I wanna be. So don't think I'm the one, 1, 2 won't ever be enough. Mix until I know, bitch, I ain't the one. He don't want love, love, love. He just wanna fuck, fuck, out. Little vacation, check it till we naked, talking with our tongue, tongue, tongues. We just having fun, fun, fun. We just having fun, fun, fun. We just having fun, fun, fun. We just having fun, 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 fun. Give a little piece of your mommy, got somebody. Touch up on my rum pum pum, he craving that Bacardi. Got him talking dirty in the daylight. He be trying to wife a baby no sight.
Dobra, także wymiana nam się trochę przeciągła, dostaliśmy zły filtr. Niestety nie było filtrora, kupiliśmy Febi, nie szkodzi. Pamiętamy, żeby nalać trochę oleju bezpośrednio w filtr, niech silnik nam zaciągnie od razu. Co do oleju, Volkswagen tego używa, dużo osób też tego używa. Myślę, że jest to lepszy wybór niż ten jakiś olej z Allegro, który i tak jest taki sam, bez względu w jakim opakowaniu go kupimy, bo przeważnie leją je z beczki. Cena takiego czegoś to 135 zł za piątkę, także jest całkiem przyzwoicie. Oczywiście potrzebuję ósemkę. Filtr 35 zł chyba. I 15 minut, jak nie mamy podnośnika, jakaś miska, coś takiego, żeby po prostu zlać ten stary olej. Oczywiście nie wylewamy go w glebę. <laughs> Możecie go zużyć do nasmarowania desek czy czegoś. Nie no, śmieję się. Polecam składować i zrobić sobie piecyk do garażu na olej. Dobra sprawa. Także to wszystko na dzisiaj. Ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć. A, dajcie suba.